Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu będziemy budować sobie domek w The Sims cztery, ale będę losować, ile kratek ma być ten domek i ile w nim ma być pokoi. Także dzisiaj takie luźne losowanko, wydaje mi się, że całkiem spoko, może się okazać, że zaraz jakiś bardzo mały dom nam wyjdzie z bardzo dużą ilością pomieszczeń i zostawcie koniecznie lajka pod tym filmem, a my lecimy losować. Jak widzicie, tutaj ustawiłam sobie dwadzieścia pięć kratek minimum. Wydaje mi się, że to jest wystarczająco. Znaczy ja wiem, że ja potrafię zrobić dom na dwadzieścia pięć kratek, ale nie wiem, na przykład jak będzie miał dwanaście pokoi, no to już trochę ciężej będzie. Ale maksimum to jest właśnie sto pięćdziesiąt kratek i teraz właśnie wygenerujmy sobie, ile ten dom tak naprawdę kratek będzie miał. dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem kratek. No i teraz zaczęłam się zastanawiać, czy aby na pewno ja chcę tutaj losować te pokoje za chwilę. Ilość pokoi, błagam, żeby mi się wylosowała jakaś mała ilość. Dobra, ja może sobie ustawię od jednego do ośmiu. Do ośmiu. Nie no, osiem pokoi jakbym ja miała tutaj zaraz robić, to przesada trochę. No ale dobra, do ośmiu. jeden do ośmiu. Jak mi się wylosuje osiem, to będzie śmiesznie. To będzie zabawnie, ale dobra. dwadzieścia osiem kratek na osiem pokoi. Ale nie, jeszcze nie wiadomo ile pokoi. Wygenerujmy sobie to. cztery. Dobra, cztery pokoje, dwadzieścia osiem kratek. Wydaje mi się, że może być, chociaż powiem szczerze, że no nie jest to za duża ilość kratek i za duża ilość pokoi. Za duża ilość pokoi na pewno jest, ale za mało kratek. No cóż, tak los zdecydował, dlatego teraz idziemy to zrobić w Simsach. Dobra, ja coś czuję, że to będzie naprawdę krótki odcinek. dwadzieścia osiem kratek, ja nawet, czekajcie, bo ja nawet nie pamiętam, ile to jest dwadzieścia osiem kratek. Jakby, proszę mi to pokazać, czyli jak wybuduję sobie takie, aha, jak wybuduję sobie takiego klocka, to nagle jest czterdzieści osiem. Uhuhu, to musimy tutaj nieźle wykombinować, żeby tutaj jeszcze cztery pomieszczenia tak jakby zmieścić. To jest dwadzieścia osiem kratek. Czy ja chcę robić takiego prostokąta? Nie wiem, mogłabym. Gdzie ja mam to? No to tutaj, czekaj, no jak to jest dwadzieścia osiem kratek, to ja mogłabym ewentualnie tutaj zrobić jakąś taką sypialnię, tutaj w tej części zrobić łazienkę na cztery kratki. No i zostaje jeszcze, nie wiem, oddzielenie tej przestrzeni od tej, żeby zrobić taki korytarz. Jezu, naprawdę dwadzieścia osiem kratek mi się wylosowało. Ja to normalnie wygadałam, wykrakałam to. Teraz się zastanawiam, czy jestem w stanie zrobić łazienkę na cztery kratki, ale wydaje mi się, że to jakby bez problemu, bo damy sobie ten prysznic ze śnieżnej eskapady i tu akurat nie będzie jakiegoś takiego większego kłopotu z tym. Została mi tutaj ogólnie, jeszcze to pomieszczenie powiększyłam tak jakby i została mi taka jedna wolna kratka, tylko że wiecie co, ja sobie chyba jednak przesunę gdzieś tutaj tą sypialnię. Nie no, ta sypialnia, wiecie co, ta sypialnia to najlepiej jakby ona miała wejście tak jakby po środku, co nie? Bo jak sobie damy tutaj drzwi po środku, to ja będę mogła tutaj sobie wstawić, nie wiem, jakąś komodę, jakieś łóżko, znaczy łóżko akurat nie, jakąś komodę, jakieś biurko. Tutaj w tej części jakieś łóżko piętrowe, żeby pod tym łóżkiem piętrowym jeszcze zmieścić kolejny mebel. I mam wrażenie, że to będzie chyba najlepsze rozwiązanie w tej sytuacji. Nie wiem w ogóle, po co mi ten korytarz teraz. Nie no, myślę, jak to zrobić. W sensie, jak teraz to przestawię w ten sposób, to będzie tak samo. Bo jeszcze została mi jedna wolna kratka i ja zbytnio nie wiem, jak, jej, jak ją wykorzystać. Czy właśnie dołączyć ją do łazienki, czy dołączyć ją do sypialni, ale nawet nie wiem, w którym miejscu tą sypialnię. Jakby, jak, jak mam tą sypialnię zrobić? Chyba że tak, o, jakoś ją... Ej, a jakbyśmy ją tak zrobili? Takie trzy kratki po prostu. Nie wiem, czy to nie było, nie byłby... A nie, czekajcie, bo ja mam cztery pomieszczenia. Jezu, ja to jestem udana, nie? <laughs> Jakby... Dobra, Wymyśliłam, mamy dwadzieścia osiem kratek, mamy cztery pokoje. Na pewno cztery pokoje, tak umiem liczyć już jednak. <laughs> Ja tak się okazało, że umiem liczyć. Tutaj zrobimy sobie właśnie sypialnię z tym pod... nie właśnie nie podwójnym łóżkiem, tylko pojedynczym łóżkiem, które będzie dodatkowo piętrowe. Tutaj zrobimy sobie łazienkę, tutaj będzie taka osobna kuchnia. Akurat ta kuchnia będzie dosyć duża, bo będę chciała ją w literę U tutaj tak zrobić. W tej części będę chciała wstawić raczej stolik jadalniany, akurat jest taka jedna kratka właśnie w, to, w tę stronę, a tutaj będę chciała zrobić wejście do tego domu i zobaczymy, czy jeszcze mi się w ogóle tutaj kanapa zmieści i takie rzeczy. No mam nadzieję, że mi się zmieści i tutaj będę mogła telewizor na przykład powiesić. No, miejsca jest tutaj dosyć mało. Oj, na pewno tutaj kody się przydadzą, na pewno. A, zapomniałam, że nie, <laughs> ja już chciałam taras tutaj przed tym domem zrobić, ale nie mogę przecież tarasu zrobić jakby z tego czegoś, bo mi się to nalicza jako kratki. Ej, no i dlaczego teraz mi trzydzieści cztery pokazuje? Aha, dobra, co? Nie wiem. Nagle usunęłam coś i mi się tak nie zrobiło. Dobra, nie wiem, o co chodzi tutaj zbytnio. Albo wiecie co? Może jeszcze sobie tak pomyślałam, żeby tą kratkę, która jest tutaj, bardziej przenieść w tę stronę. Nie wiem, czy to zmieni cokolwiek tutaj, <laughs> ale niech będzie. Dobra, nie, to trzeba jakoś inaczej zrobić. Dobra, nie wiem, jak ja bym chciała, żeby ten dom stał. Naprawdę. W ogóle jaki on ma kształt taki prostokątny, taki brzydki, taki mały po prostu. Nie, i teraz ogólnie zaczęłam się zastanawiać, jakby ten dom wyglądał, gdyby faktycznie mi, ten, mi te osiem pokoi się wylosowało, bo ja coś czuję, że ja bym nie zrobiła tutaj nic dobrego i nic ciekawego. Jeszcze próbuję tutaj wymyśleć cokolwiek, żeby ten dom był w miarę, żeby ten dom był po prostu jakby w miarę funkcjonalny, dlatego staram się tutaj jeszcze pomieszczenia jakoś tak porozmieszczać, żeby on faktycznie tutaj normalnie można było sobie uczęszczać. W ogóle, gdzie mi, czekajcie, co? Czemu nagle dwadzieścia siedem kratek mi się zrobiło? Dobra, nie, teraz chyba to rozmieszczenie pomieszczeń jest w miarę okej, bo tutaj będę mogła sobie w tym salonie postawić kanapę, w tej części jakiś telewizor jeszcze powiesi-, powiesić, ewentualnie jeszcze do-, dodać tutaj biurko, albo na przykład pod ten telewizor miejsce na stół, to też nie jest głupi pomysł i tutaj nie wiem, co w tej wnęce dalej, ale tutaj będzie łazienka i tu będzie sypialnia i tu kuchnia. Dobra, chyba mamy ogólnie ogarnięty dom z zewnątrz. <laughs> Jeszcze tutaj na pewno dużo okien się przyda. Nie wiem jeszcze w, jakiej, w których miejscach bym chciała te okna, żeby one były, ale dobra, no dodajmy parę tutaj okien, żeby też tutaj jakieś światło było, wiecie o co chodzi. Teraz możemy się zająć właśnie środkiem tego domu. Ja mam nadzieję, że to za szybko nam nie pójdzie. Może postaram się w tym odcinku dodać jakieś y, dużo fajnych rzeczy, w sensie dużo detali. Mam nadzieję, że też ten dom będzie funkcjonalny. No możemy sobie sprawdzić na sam koniec. Od razu dodałam tutaj sobie jakąś taką nowoczesną podłogę, bo raczej zrobimy sobie to w nowoczesnym stylu. Jeszcze będę chciała w ogóle otoczenie wokół tego domu zrobić. Może zrobimy jakiś ogródek taki jeden większy. Nie wiem jeszcze do końca, co bym chciała tutaj umieścić, ale dobra, na razie to może sobie damy tutaj białe kafelki. Dzisiaj mam ochotę zrobić taki typowy, taki typowy dom z mebli, które ja po prostu uwielbiam i nie wiem dlaczego, ale dzisiaj mam taką ochotę. Więc może się okazać, że ten dom będzie wyglądał tak jak zwykle, ale może się okazać też, że będzie całkiem ładny i to jest bardzo prawdopodobne. Przynajmniej dla mnie <laughs> będzie bardzo ładny. Tutaj od razu stwierdziłam, że dodam sobie cegiełkę, taką bielutką i właśnie w tej części i w tej części, gdzie jest łazienka i oprócz tego to chętnie bym jeszcze w salonie dała to. Myślę, żeby ogólnie tutaj jeszcze w środku może nie dodać troszeczkę drewna. Znaczy ja będę na pewno chciała tutaj lamele dodać, no to jest jakby nieuniknione w tym domu.
Ale właśnie na przykład takie jeszcze rzeczy z życia eko też by były chyba spoko rozwiązaniem, tak mi się wydaje. I właśnie nie wiem, od którego pomieszczenia teraz zacząć, czy może zacząć od środka, czy od zewnątrz? Nie, no od środka zacznijmy. To jest chyba ciekawsze niż robienie domku z zewnątrz, bo tutaj nic praktycznie innego nie dodam niż jakieś ścieżki, jakieś kwiatki i w ogóle te sprawy, a w środku może się okazać, że akurat coś fajnego się zrobimy. Myślę, żeby tutaj takiej niebieskiej kanapy nie dodać i takich niebieskich może elementów troszeczkę. No i właśnie nie wiem, czy w tej części chciałabym umieścić jakieś biurko, bo właśnie najlepiej to by było dać stół z krzesłami. Ej, bo ja pomyślałam, ja ciągle myślałam, że tutaj dam jakiś stół taki właśnie podwójny i się zastanawiałam, czy on nie będzie przypadkiem blokował tego przejścia do kuchni i tak prawdopodobnie będzie, ale przecież ja mogę tutaj dać pojedynczy. Nie pomyślałam o tym w ogóle, żeby dać tutaj właśnie taki stół, no ale nie, bo te krzesła trochę będą tutaj kolidować. Chociaż w sumie jakby to się przesunęło, to nie wiem, czy, czy to nie byłoby funkcjonalne wtedy. I tutaj byśmy na przykład takie krzesła dodali w takim różowym kolorze. Jeszcze tego nie dodawałam, a one będą tak fajnie pasować do tych poduszek, które są tutaj na kanapie, więc można by powiedzieć, że chciałabym tego użyć tutaj. No i na pewno nad tą część, gdzie ten stolik będzie, to chciałabym powiesić, powiesić telewizor, żeby, no wi- wiadomo, wszystko tutaj było. W ogóle to mi się kojarzy. Taki domek, taki malutki, totalnie malutki, kojarzy mi się z takimi, wiecie, domkami na wczasach, nad morzem. No dobra, nie nad morzem, po prostu wiecie, jak gdzieś jedziecie, to są raczej takie małe domki i to totalnie ma taki vibe, bo tutaj wszystko jest w jedno miejsce praktycznie wpakowane, nie ma miejsca na życie, tylko to jest taki domek wczasowy. Myślę, że tutaj jeszcze nad tą kanapę będę dodawać takie półeczki, żeby zmieścić jakieś kolejne dekoracje i gdzieś tutaj jeszcze chciałabym lamele wcisnąć na ścianę. No one to tak trochę włażą w tą półkę, <laughs> ale w sumie, czy to nie wygląda spoko nawet tak w miarę? W ogóle ktoś ostatnio na live się mnie pytał, dlaczego ja zawsze tak gęsto i zawsze podwójnie daję te lamele i otóż możecie zadawać sobie również to pytanie jak ta osoba. Ja daję te lamele podwójnie, ponieważ <laughs> wtedy jest gęściej i więcej zasłania się rzeczy, w sensie bardziej zasłania to ścianę. Także jeżeli byliście tego ciekawi, to właśnie oświeciłam Was w tym, w tym względzie tutaj. Mam nadzieję, że już się czujecie troszeczkę bardziej oświeceni niż byliście. No tutaj na pewno bym chciała dać takie dekoracje jak na przykład książki, ale też myślę, że na pewno jakiś pojemniczek z wystroju marzeń też będzie spoko rozwiązaniem. Tylko gdzie, gdzie on jest? Halo? Nie mogę go znaleźć. Do tego wiszącego kwiatka też tutaj nie może zabraknąć, dlatego chyba jeszcze będę chciała te szafki razem z tą kanapą przesunąć trochę bardziej w tę stronę i tutaj właśnie sobie takiego bluszcza powiesimy. Mam nadzieję, że nie prześwituje przez ściany. No, nie prześwituje na razie. Może sobie bardziej w takim zielonym kolorze jeszcze damy, znaczy <laughs> bardziej zielonym, jak to było zielone od samego początku. Myślę, że futrzany dywan też tu będzie spoko sprawą. Właśnie damy sobie w tej części, gdzie jest ta kanapa, żeby w nóżki było cieplutko, jak ja to zawsze powtarzam na tych naszych odcinkach i do tego jeszcze na ten stolik chciałabym umieścić jakąś roślinkę. Tutaj w ogóle jakieś okna brakuje, ale nie dałam tutaj okna, bo chciałam dać tutaj jakąś półkę na książki. Tylko nie wiem, czy ja chcę tą półkę na książki tak naprawdę tutaj dać. <laughs> Może damy w sumie z takich kompaktowych wnętrz. One, one akurat tutaj są idealne. Takie właśnie meble z tego. Tak trochę tutaj bardziej drewna wprowadzimy, bo jak zdążyliście zauważyć, to troszeczkę w białe znowu meble <laughs> poleciałam. Trochę mi się nie podoba, jak te drzwi się tutaj łączą i nie wiem, czy tych drzwi po prostu nie przesunąć gdzieś tutaj, ale to wtedy bardzo możliwe, że te to będzie zablokowane. No ale z drugiej strony już dałam tutaj okna, więc dobra, niech będzie, niech te drzwi będą obok siebie. Myślę, że taki dom byłby niczym, gdyby nie zawiesić tutaj obrazków moich ulubionych, ale zrobimy sobie taką malutką galerię tych obrazów, bo będę chciała tutaj w środku właśnie dać ten obraz takiego liścia w takim mniejszym rozmiarze niż te dwa, także chyba będzie to w miarę spoko wyglądać. W ogóle zapomniałam, że mam takie coś jak świeczki, to może te świeczki tam ten stolik sobie dam. Dobra, no na razie mamy salon. Ogólnie <laughs> tak naprawdę jeden na cztery pokoje mamy z głowy, czyli dwadzieścia pięć procent mamy zrobione. Dobra, teraz zastanawiam się, czy ta kanapa nie będzie tutaj z tymi drzwiami kolidować. Nie wiem. Sprawdzimy to sobie na samym końcu tego odcinka. Okej, nie wiem, do którego pomieszczenia teraz pójść. Może zrobimy sobie łazienkę, bo będzie tutaj najmniej roboty tak naprawdę, <laughs> bo tutaj dodam sobie prysznic naprzeciwko tych drzwi. W tej części dodam sobie toaletę i tu nie powinno być właśnie żadnej, żadnego kolidowania ze sobą między tą toaletą a tym prysznicem i właśnie w tej ostatniej części, w tej ostatniej kratce warto by było dodać jakąś umywaleczkę. To może dodamy sobie taką, może za... czekajcie, bo tutaj w ogóle tak sterylnie biało za bardzo jest. Dobra, ale tą umywalkę ja tak sobie wymienię, bo ma taki kolor drewna, który mi tutaj zbytnio nie pasuje do pozostałych pomieszczeń, a jak wiadomo, ja zawsze lubię robić pomieszczenia, które w jakiś sposób do siebie nawiązują. Dlatego ta umywalka chyba z wystroju marzeń będzie tutaj lepszym rozwiązaniem. I może żeby jeszcze bardziej tutaj drewniano było, to takie lamele w tej części. No teraz to się troszeczkę bardzo drewniano zrobiło. <laughs> Na pewno, żeby to pomieszczenie troszeczkę powiększyć, optycznie przynajmniej, to dam takie duże lustro. Boję się, że jak zacznę tutaj za dużo rzeczy dodawać, to zrobi się to troszeczkę niefunkcjonalne. I teraz nie wiem, czy powinnam lecieć z kolejnymi półeczkami. Ej, te nawet tutaj ładnie pasują. W sensie, patrzcie, bo one tak niby w lustro też wchodzą. Ej, ja w ogóle nie używałam tej półki chyba nigdy w życiu. Ej, dobra, znalazłam butelkę na wino, może jeszcze dodamy tutaj w tej części. Troszeczkę się tutaj ociepli przez tą świeczkę, ale niech będzie. No i oczywiście do tej łazienki muszą pójść łazienkowe szpargały, gdzie one są, tutaj są, bo mamy półeczki, na których trzeba coś dać, na które trzeba coś dać, nie zostawimy je takie puste. Że nie ma miejsca tutaj na kolejne rolki papieru toaletowego, to od razu ułożę sobie na tym kibelku ze dwie i jeszcze tutaj obok powieszę. No i dobra, lecimy tutaj teraz na te półeczki górne. Tutaj będę musiała sobie chyba sama na wysokości ogarnąć, w sensie po prostu popodwyższać, żeby to się wszystko tutaj udało zmieścić. Ej, i powiem wam szczerze, że fajnie to wygląda, tylko no, jak wiadomo, mi się tak dużo kolorów ze sobą nie podoba bardzo, jak one są tak połączone, dlatego pozmieniam troszeczkę je. O, tak, tak już jest lepiej, jak wszystkie, <laughs> jak wszystkie rzeczy są białe, to Simdorze się podoba nagle, nie? Jeszcze w tej części powiesiłam takie coś, takie dozowniki, ogólnie na szpargały takie łazienkowe po prostu miejsce wiszące i nie wiem, czy to właśnie w tej części bardziej powiesić, czy może nad. Nie no, nad to za wysoko będzie, a tutaj jakoś tak dziwnie mam wrażenie, że to będzie kolidować. No ale dobra, niech będzie. Także co, powiedzmy, że ta łazienka wyszła nawet całkiem spoko i dużo rzeczy mi się tutaj zmieściło i jeszcze brakuje mi tutaj światła, czekajcie. Tutaj za dużo już jest elementów na tych ścianach, więc stwierdziłam, że najlepszym rozwiązaniem będę, będzie dodać takie ledy, których praktycznie nie widać, ale zawsze to daje jakieś światło. Dlatego chyba mamy zakończoną tą łazienkę i dawno nie zrobiłam takiej łazienki, która była w miarę dopracowana aż tak. No, jak jest mała przestrzeń, to mi się bardziej podoba meblowanie. <laughs> Okej, teraz chyba czas przyszedł, żeby zrobić tą kuchnię. Dawno nie używałam w sumie tych mebli, znaczy w sumie nie wiem, bo zazwyczaj używam teraz domowego kucharza przez cały praktycznie czas, więc może warto w końcu użyć jakichś innych tutaj mebli i sobie użyjemy właśnie z wystroju marzeń je.
A do tego jeszcze z kuchni na wypasie tutaj wybiorę lodówkę, w tej części będzie kuchenka i właśnie tutaj, gdzie jest okno, zaraz zlew dodam. Myślę, że w też w jednej części tej kuchni zamieszczę szafki górne kuchenne, bo jest tutaj bardzo mało miejsca do przechowywania ogólnie w tym domu, dlatego dodatkowe szafki zawsze spoko. Żeby może dodać coś tutaj kolorowego. Ej, patrzcie, bo mi się ta zasłona tutaj podoba i nie wiem, czy ona będzie spoko tu wyglądać, czy jednak nie. Trochę przełamuję jednak ten, ten biel i ten beż, więc może akurat fajnie dodać takie coś. A dajmy sobie, a czemu by nie? Coś kolorowego przynajmniej w tym domu będzie, a nie tylko szary, biały i beżowy. I teraz musimy troszeczkę uważać, bo jeden blat musimy zostawić taki bardziej roboczy i to będzie chyba ten blat, który jest tutaj koło... Albo nie, wiecie co? Tak sobie myślę, że tak jak po rzeczywistemu myśleć, to raczej ten blat byłby bardziej przydatny niż ten koło lodówki, bo jakoś ten koło lodówki jest bardziej taki zakryty, więc może sobie tutaj poprzestawiam te wszystkie dekoracje. No właśnie ten drugi zostawię taki, żeby simowie mogli sobie korzystać z niego. Do tego sobie jeszcze przypomniałam, że z kompaktowych wnętrz jest taka półeczka, na której jest czajnik, na której są jakieś, nie wiem, co to są jakieś książeczki, jakieś pojemniki na herbatę. Ej, to wygląda całkiem spoko, nie wiem czemu ja tego nie używam, bo ja ciągle zapominam chyba o tej szafce. Także tutaj jest akurat takie wolne miejsce, że można sobie powiesić tą półeczkę i chyba mamy zakończone kolejne pomieszczenie, bo już nie wiem, czy miałabym tutaj coś jeszcze zmieścić, coś tu dać jeszcze, czy nie. Może na tą lodówkę coś damy. To jest akurat taka jedna wolna przestrzeń, więc może jakieś pudełeczka byśmy tutaj dali. O, może jakieś książki kucharskie z kuchni na wypasie byłyby tutaj spoko. Można powiedzieć, że to jest jakaś kuchnia jakiegoś smakosza czy coś takiego i nie ma gdzie przechowywać tych książek, bo nawet regał jest tutaj już zajęty. Dobra, akurat tu jest puste, puste miejsce <laughs> na tym regale, nieważne. Ale niech będą tutaj właśnie książki z tymi pudełeczkami. Czemu to miejsce jest puste? Ja tutaj muszę książki dodać. No i co? No i fajnie, fajnie wygląda. <laughs> Jeszcze pomyślałam, żeby to optycznie pomieszczenie troszeczkę powiększyć, co dodam tutaj takie lustra, tylko że niestety te lustra nie będą się tutaj łączyć w tej części i nie wiem, czy to mi się podoba, jak to wygląda. Chyba że po prostu podwyższę jakoś tak jeszcze kolejne lustro i to już w ogóle będzie tak połączone niby, chociaż to ma ramkę, a tamto nie ma ramek, no i teraz nie wiem. Ech, dobra, nie wiem, to może tylko w tej części zostawimy sobie to lustro. Dobra, przejdźmy w końcu do ostatniego pokoju. Nie wiem, czy te okna są w odpowiednim miejscu. Wydaje mi się, że będą tutaj troszeczkę mi przeszkadzać, dlatego przeniosę je na tę stronę, a tutaj właśnie ustawię sobie łóżko piętrowe. O, chyba będzie dobrze wyglądać, bo tutaj sobie od razu dam jakąś komodę, pod to też jakąś komodę i tutaj może jakieś biurko jeszcze się zmieści. Więcej rzeczy tak naprawdę nie potrzeba, żeby tutaj żyć. No tutaj totalnie to się przydadzą właśnie rzeczy z kompaktowych wnętrz, bo dałam taką szafeczkę, no dobra, tutaj akurat z licealnych <laughs> lat, na dole jest komoda, ale wydaje mi się, że na ciuchy jest wystarczająco miejsca i tutaj akurat zostało nam takie fajne miejsce na pojedyncze biurko z krzesłem. Właśnie nie wiem, czy z kompaktowych wnętrz sobie wziąć takie. Chyba będzie najlepiej tutaj to wziąć. Do tego z licealnych lat jeszcze krzesło w takim bardziej kolorze żółtym i myślę, czy by tej zasłony też z kuchni nie przenieść tutaj. I tutaj jeszcze łóżko zmieniłam na takie bardziej właśnie podobne figury, które królują na tej zasłonie. No ale to wtedy muszę pozmieniać sobie teraz te meble, <laughs> bo mi nie pasują kolorystycznie. Ogólnie w tym domu jest też bardzo mało roślin, ale jest <laughs> bardzo mało miejsca, żeby w ogóle te rośliny wstawić, bo u mnie te rośliny to praktycznie są taką zapychajką dziur, w których nie wiem co już jaki mebel dać, dlatego akurat tutaj mało jest tych roślin. Tu jeszcze dodałam parę dekoracji typu dywan, tutaj świeczunia w tej części. Jeszcze wypadałoby w ogóle ten pokój pomalować, <laughs> bo nie ma tutaj Ścian. Znaczy ściany są, tylko nie pomalowane. Dobra, z tego względu, że jest tutaj i tak bardzo żółto, to jeszcze pomalowałam te ściany na kolejny żółty kolor. Jeszcze w tej części chciałabym dodać lamele, bo będzie to tak fajnie ze sobą współgrało. Tutaj po jednej stronie są i tutaj po drugiej i tak wiecie, wszystko tak fajnie, super będzie razem wyglądać. Może jeszcze to biurko trochę przesunę bardziej w stronę łóżka i właśnie w tej części można by coś dodać, tylko że nie wiem co, może jakieś kwiatuszka? O, chwasta. Dobra, chwast będzie tutaj idealny, bo on jest chudy, długi, wysoki i może być taki tutaj, tylko że nie wiem, czy nie będzie blokował <laughs> tego fotelu. Brakowało mi jeszcze w tym pokoju tutaj jakiegoś lustra, dlatego właśnie powstało nad tą komodą. Do tego dodałam tutaj jakieś perfumki, czy co to jest, nie wiem, <laughs> chyba to, chyba to są perfumki, nie wiem. Do tego miejsce na książki razem z kolejną świeczką. Naprawdę, jak ja robię małe pomieszczenia, to ja się staram, żeby detale wszystkie były jak najbardziej dobrane do siebie i bardzo dużo tych rzeczy było. I później się dzieje właśnie tak, że jest niefunkcjonalny domek, ale nieważne. Na tą komodę dałam tutaj takie obrazy plus jeszcze roślinkę w doniczce. Tutaj powiesiłam obraz w złotej ramce z wilkołaków i tak samo tutaj, tylko że troszeczkę większy. No i co? Mamy ten domek tak naprawdę gotowy. No jest mały, no jest mały. Są cztery pokoje. Jest dwadzieścia osiem kratek, tak jak tutaj widzicie na górze, ale jeszcze musimy go dokończyć, zrobić, w ogóle zrobić go musimy z zewnątrz. Dobra, ale musimy teraz oczywiście najtrudniejszą rzeczą prawdopodobnie będzie tutaj zrobienie dachu. <laughs> Te pokoje są po prostu śmiesznie ułożone. No nie, no jak ja nie lubię dachów na jedną kratkę robić. Przecież jak to wygląda? To, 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 to nie dach. <laughs> Boże, ten dom to jest jakaś tragedia. Jak on, jaki on ma dach ohydny. Dobra, nie, ten dach chyba się nie nada zbytnio. Może po prostu polecimy z bardziej takim nowoczesnym, skośnym. Właśnie nie wiem, czy to zrobić tak na odwrót, że tutaj będzie w tę stronę, a tutaj będzie w tę stronę. Nie wiem, czy to nie byłby lepszy pomysł, żeby coś tutaj ciekawego się działo. Jakby tutaj śnieg napada, to może troszeczkę przeciekać, ale no mam nadzieję, że nie będzie padał śnieg <laughs> w Simsach. Oczywiście to tylko w rzeczywistości tak się dzieje, w Simsach tak się nie dzieje jak coś. No i tutaj tak będzie jeszcze połączony ten tak, dobra, ten tak wygląda zdecydowanie lepiej niż ten, co przed chwilą zaprezentowałam. Jeszcze dodam tutaj obramowania tego dachu, oczywiście pomaluję, pomaluję ten dom z zewnątrz. Ej, użyliście kiedyś białej dachówki? Ja chyba nigdy. Czy to jest ten moment? <laughs> Może użyjemy białej dachówki w tym odcinku? Biały to jest mój ulubiony kolor, którego używam w Simsach i nigdy chyba nie zrobiłam białego dachu, bo biały dach to jest taka trochę dziwna sprawa, przynajmniej moim zdaniem, no ale dobra. Tutaj sobie może niektóre części pomaluję na biały kolor, bo za dużo tego drewna troszeczkę dla mnie. No i zastanawiam się, czy tutaj może w tej części jeszcze tego dachu nie pociągnąć i jakoś spróbować coś zrobić kolumnami. Taką część właśnie na dworze, podwyższoną na kolumnach i tutaj zrobimy sobie taki malutki tarasik. Dobra, jednak to cofnęłam, to murowane coś, tylko będzie dach zwyczajny. I do tego dachu to by się przydało jakieś coś drewniane dać, może takie coś, takie bele drewniane, czy one będą spoko tutaj wyglądać? Dobra, jeszcze nam brakuje tutaj chodnika i ogólnie płyt takich pod ten, można powiedzieć, taras, który tutaj wykonałam. Może jakoś tak po prostu jeszcze to poprowadzę, żeby to nie było tylko tutaj gdzieś zadaszenie, tylko jeszcze obok. No i dobra, lecimy z jakimiś trawkami tutaj. Dobra, ta ścieżka wygląda w ten sposób. Zasadziłam tu jeszcze dwa drzewa i tutaj nie wiem, co zrobić zbytnio. Jakbym tutaj basen miała wybudować, to ten basen byłby większy niż ten dom. Może zrobimy tutaj jakieś miejsce do malowania? Nie wiem, nie robiłam jeszcze na dworze chyba takich rzeczy. Dobra, no ja nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła takiego otoczenia <laughs> wokół tego wszystkiego, co tutaj właśnie powstało. Jeszcze myślę, że parę kamyczków tutaj będzie robiło spoko robotę. Ej, no wydaje się całkiem spoko być to, co tutaj powstało aktualnie. Myślę, że jeszcze tutaj moglibyśmy umieścić ze dwa leżaczki i do tego jakiś stolik między nimi. I tutaj jeszcze takie przejście znalazłam. To jest akurat ślubny łuk, <laughs> ale jak go postawiłam tutaj, to on całkiem tu spoko wygląda, jako takie właśnie wejście niby do tego ogrodu. Jeszcze dodałam parę żółtych krzaków właśnie w te części, w tą część, która powstała tutaj. Jeszcze zasadziłam drzewo kolejne. I co? To by było chyba na tyle z tego ogródka w tej części, ale jeszcze została nam ta część i tutaj chciałabym dać jakąś po prostu kanapę ze stolikiem. Chyba to będzie najlepsze rozwiązanie. No i oczywiście ja tutaj użyję tej kanapy z licealnych lat, bo ona ma przepiękny, ona ma po prostu tak przepiękny kolor. No przecież to jest fantastyczne, jak to wygląda. Przed chwilą powiedziałam, że za, ma, za dużo mi drewna, więc usunęłam drewniane ściany, a teraz będę chciała dać lamele na te ściany. Dobra, tutaj dam jednego kwiatka w tej części. Jakby dalej tutaj jest dwadzieścia osiem kratek, bo to, to się nie liczy jako kratki, bo to nie są tak naprawdę kratki. Jeszcze dodałam tutaj tackę na drinki, kwiatka w tej części obok właśnie tej kanapy. Jeszcze jakąś małą doniczkę w tej części, bo tam jest wybrukowane akurat, a nie ma żadnego przejścia, więc akurat chyba będzie to fajne rozwiązanie. Myślę, że też przydałoby się dodać tutaj troszeczkę oświetlenia, dlatego dodam z wiejskiej sielanki takie klocki, w których jest właśnie lampion. No i co? Chyba skończyliśmy, chyba skończyliśmy, proszę nie patrzeć na te kropki. Wydaje mi się, że całkiem cute wyszło to podwórko, które właśnie jest w tej części. Ej, nie, czekajcie, a, zapomniałam, znaczy no nie zapomniałam, tylko nie spodziewałam się, że tutaj widać będzie dach, więc lamele troszeczkę muszę sobie jeszcze do góry pociągnąć, ale to nieważne. Dobra, tak właśnie prezentuje się z zewnątrz ten domek. Jest miejsce do siedzenia, jest miejsce do opalania się, jest miejsce do malowania, ale też do zasadzenia jakiegoś kwiatka. No i teraz do środka przechodzimy. Tutaj są oczywiście cztery pomieszczenia i dwadzieścia osiem kratek. W pierwszym pomieszczeniu jest salon, gdzie są krzesła do jadalni, właśnie jest też telewizor. Tutaj mamy też łazieneczkę, która jest bardzo dopracowana moim zdaniem. Mamy też sypialnię z piętrowym łóżkiem, z komodami i z biurkiem. No i tutaj jest kuchnia w kształcie litery U, ale teraz jeszcze przetestujmy w ogóle, czy to wszystko jest funkcjonalne. Dobra, jest i nasza testerka Simdora. Wydaje mi się... O, czekajcie, bo mnie tutaj... <laughs> Czemu tu się nagle pojawiło to? Teraz tak, Simdora musi tutaj przetestować wszystko. Idziemy najpierw tutaj na kanapę. Dobra, kanapa działa. Czy można oglądać tutaj? Można oglądać tutaj wszystko pięknie. Jeszcze niech ona sobie usiądzie na tym krześle, bo się obawiam... A, nie, dobra, funkcjonalne jest. A to? Dobra, to też jest funkcjonalne. Wow! Dobra, teraz idziemy do toalety. Dobra, toaleta jest funkcjonalna. Ej, ona poszła tutaj ręce zmywać. No nie, czy to, czy ta umywalka jest niefunkcjonalna, naprawdę? No ale normalnie myje. Dobra, ona ma jakiś kaprys po prostu chyba. Dobra, prysznic też jest spoko, można tutaj się kąpać. Dobra, lodówka też jest funkcjonalna, można tutaj sobie wyjąć rzeczy, przygotować wszystko na tym blacie i oczywiście na kuchence to wszystko ugotować. No i pozmywać też można, no bo przed chwilą właśnie umyła rączki sobie nawet. Widzę, że łóżko też jest funkcjonalne, bo już nasza simka tutaj śpi, a nawet jeszcze nie zdążyła do łóżka dojść, no ale dobra. O nie, chyba komputer będzie zablokowany. No, ku, o nie, wiedziałam. Ale to krzesło? Ale na krzesło normalnie można sobie usiąść. Czyli to jest oczywiście problem Simsów, że najpierw trzeba nakliknąć na fotel, a potem dopiero, żeby grała simka albo sim, także to jest akurat Simsowy problem, a nie te A nie tego, że to jest niefunkcjonalne, bo tutaj, jak widzicie, można normalnie sobie usiąść. Także co, dziękujemy naszej testerce, dziękuję Wam za oglądanie odcinka. Domek jest funkcjonalny, oczywiście dwadzieścia osiem kratek ma cztery pokoje, czyli challenge został przez nas wykonany.